Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym materiale z gospodarstwa naszego. No i miło mi jest was gościć na odcinku ze żniw, bo tak się niestety okazuje, znaczy niestety i stety. Stety dlatego, że będziemy dzisiaj robić żniwa, niestety, że nie będzie to Alan, więc y, troszkę szkoda, bo on miał akurat fajny kombajn i tam wiem, że raczej nie byłoby żadnego problemu, ale na ostatnią chwilę dosłownie udało mi się ogarnąć sąsiada, e, który no, po prostu mówi tak, jego jeszcze mokre, mówi to przyjadę do ciebie. Ja mówię, no mi też trochę mokre, ale dobra, dawaj, nie? Trochę sobie palało, jak pewnie wiecie. No i sobie po prostu czekam, niedługo ma przyjechać, właśnie mówi, że już jedzie, <laughs> więc cieszę się, że za chwilę będziemy w sumie działać. I chyba, chyba jedzie pan już, no i elegancko, Boże, jak co do, co do tego, co do minuty dosłownie się udało, nie? Dobra. O, zaraz się zatrzymało.
Dobry!
Dobry, dobry, witam.
Tu kurde, bo auta jadą, żeby my nie wstrzymywali. Gdzie mam tu wjechać? Na podwórko, czy od, gdzieś dalej jedziemy?
Dobra. Na razie wie pan co? To pole będziemy kosić tutaj, nie? Ten jęczmień tu będzie koszony, dobra?
Do, dobra, to wie pan co, czekaj, czekaj, zjadę na bok, to będziemy gadać, dobra?
Na łąkę, na łąkę to moje pan zjedzie, no.
Bo to... Dobra, czekaj, no.
Dobra. <laughs> Się korek robi bez kitu. Okej, okej. No, sąsiada pewnie jeszcze nie kojarzycie, ale on mieszka tam niedaleko, tam na tej właśnie kolonii, tamtej, tam gdzie Alan, więc yy, udało mu się dzisiaj akurat wpaść. Myślę, że, że akurat samogit będziemy mieli koszone, no. O, witam, witam.
Słuchaj, młody, ty masz y, jedno pole do skoszenia tutaj, czy więcej?
No, myślę, że z dwa, trzy jakbyśmy obalili. <laughs> O, na zdrowie tam.
Kurde. A ci powiem, tak się licho czuję dzisiaj, że nim nie gadaj. Dwa dni, trzy dni, trzy dni koszenia teraz miałem, kurde, tak kurzem oblazłem, że klimatyzacja, wiesz, jeszcze się nie dorobiłem klimatyzacja, te nawiewy tam gówno dają w tym kombajnie, cały czas z otwartymi drzwiami muszę jeździć.
No tak, <laughs> ale, ale działa, nie?
Słuchaj, yy, to kosimy i wtedy coś dalej jeszcze będziemy jechać, czy dzisiaj chcesz tylko to jedno pole wykosić?
No myślę, że tak, to ten kawałek obalimy i pojedziemy jeszcze tam drugi jest obok, tam tak, taki malutki kawałeczek jest, nie? Dosłownie zaraz za zakrętem tutaj.
No.
No tak by to dzisiaj się udało, to super, chociaż tyle by było git, nie? No.
Dobra, dobra, bo ja mam jeszcze tam też jeszcze dwie usługi, kurwa, się rozdoili z telefonami, ja mam swoje do koszenia, no ale wiesz jak jest, no jak już ktoś dzwoni, no to przecież nie odmówisz, nie?
Nie, no ja wiem, ja...
Bo na następny rok, słuchaj, raz odmówisz, raz odmówisz, wtedy na następny rok znajdą sobie kogoś innego i gówno, już nie zadzwonią, także trzeba, wiesz, trochę swojego, trochę swojego, trochę usługowo pokosić, no.
No ja też tak, tak trochę na samą chwilę zadzwoniłem do pana, ale... No ta, do, no, dokładnie tak, nie?
Dobra, no co, to wtedy, nie, bo my tu gadamy, robota sama się nie zrobi, powiedz mi, ty przyczepę gdzieś mi tu podstawisz, co?
Ja tu będę jakby co, pan sobie odkosi trochę, ja sobie tu wjadę, spokojnie będziemy sypać, nie? No, daleko nie jest tak, że damy radę.
Dobra, dobra, dobra. No zobaczymy, jak to będzie sypało, bo ogólnie zboże dosyć ładne, kurde, no fajnie ci to młode porosło w tym roku.
No, zadbałem w tym roku właśnie, bo tu wcześniej było sąsiadowa łąka, nie? Więc tak trochę obornika dorzuciłem, popryskałem tu wszystko jak trzeba.
No.
No i plon ma być dobry, no ale zobaczymy <laughs> jak wyjdzie, nie?
No, no, no ładnie, wygląda ładnie.
Zobaczymy, zobaczymy.
No zobaczymy sobie, kombajn zweryfikuje, nie? Ja tam wjadę, wjadę, zrobię pierwszy przejazd, mam ogólnie też jęczmień u siebie kosiłem.
<laughs> No.
Eee, kombajn mam tak względnie ustawiony pod jęczmień, ale zobaczę tam w razie czego go lekko przykręcę, bo mam nadzieję, że gubić nie będzie, ale to mówię po pierwszym przejeździe zobaczę, nie?
Dobra, dobra, ale ogólnie nie gubi, jest git, nie?
Jo, no kurwa, zobacz jaka igiełka, chłopie. W zeszłym roku żeśmy generalny remont zrobili, zobacz jak on wygląda, no kurwa.
Nie no, nie jest źle, no widać, że fajnie, fajnie.
No, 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 dobra, dobra, jadę, bo kurde szkoda czasu, nie?
Jasne, a i proszę na słomę jeszcze sypać, nie?
E, dobra, dobra, to ja zaraz tę sieczkarnię tam zamontuję z tyłu.
Dobra, dobra. Jak coś to mogę pomóc, coś tam jak trzeba, nie?
Dobra. Znaczy wiesz co, ja to mam już kurwa wszystko w małym palcu, więc bez problemu sobie poradzę.
Aha. Dobra, jak tak, to tak, dobra.
No.
<laughs>
No już, już rączki sobie pobrudzisz, <laughs> śmieję się, śmieję się, żartuję. Dobra, weź idź wtedy, jak wykoszę tu skrajniak, to podstawisz przyczepę.
Tak jest, dobra.
Dobra.
No i super, luks robota. Dobra, to tak, niech on sobie tutaj będzie śmigał, a ja sobie jeszcze przejdę, zobaczę do tego zboża tutaj trochę dalej, bo tutaj jeden kawałek jest, a tutaj zaraz za łąką jest ten drugi, tylko ja mówię tak, ja powiedziałem, że to jest jęczmień, a nie wiem, czy nie będzie przypadkiem pszenicy, ale tu chyba dałem jęczmień też. Dobra, też jest tu jęczmień, no to super. No to od razu tu też wiedzieć mi to wykosi, nie? Dwa takie podobne kawałki w sumie są, więc myślę, że to rachu ciachu powinno pójść bizonem e, nie najgorzej. No i to sam klapę otwiera sobie. Dobra, tu już też zamontował. A, to ma elegancko na nim zawiasie, tylko i o, no i proszę. Nie no, fajna, fajna maszyna. Kurde, co tam robi? Coś...
Ja już jeszcze wejść do góry, wiesz, zobaczyć.
Aha, no. Dobra, dobra. To ja tam idę takim, że do, do tego, do, do, do maszyny, nie?
Kurwa. Dobra, dobra.
Okej. No więc widzicie, yy, no Alana się udało załatwić, Alan też zajęty jest i nie ma czasu, a tutaj akurat widzicie, chłop mówi, rano przyjadę do ciebie, a później tam porobię, porobię swoje, jeszcze jakieś inne usługi ma, także super, że się udało złapać na ostatnią chwilę dosłownie tego chłopa, no ale no jest <laughs> jak jest, kurczę, nie? Dobra, trzecha wyszykowana, yy, burty pozapinane, to co, odpalamy, nie? Czekajcie. No. Dobra. Tam tak też pewnie widzieliście w poprzednim odcinku, yy, przygotowane właściwie jest już wszystko pod... Yy, Wiesz co, może? Jak już tu jestem. To jeszcze póki co, ja sobie tu otworzę tutaj tą stodołę. Dobra, to stodołę. Dobra, o. No to będziemy zaraz sypać, nie? Dobra. Dobra, podjedziemy. No ale widzę, pan Kazimierz w bardzo e, dobrej formie, mimo że wiek swój, swoje robi, to jednak chłop taki jeszcze ogarnięty, nie? <laughs> To wszystko, no ale to w sumie, wiecie, całe życie w rolnictwie to nie ma co tutaj mówić, że pewnie ma wszystko planowane w jednym paluszku, nie? Dobra, teraz tak, wykosi, on tam mówi, że wykosi sobie ten skrajniak. To mam podjechać, nie? To się zaparkuję. Ja pierdzielę, tak się boi ten plon. Oby coś tam sypło. Fajnie, że jego kombajn wąsko sypie, to wtedy będzie mi lepiej jakby co taką w prawo wjechać, nie?
Dobrze się też będzie obracał. Gdzieś tam sobie tutaj stanę. Okej, dobra, no i gasimy, nie? No, więc żniwa jak to żniwa. Kurczę, ale się naprawdę wam powiem tak, yy, naprawdę na ostatnią chwilę. Dzisiaj jeszcze dzwoniłem, mówię, ten nie da rady, tamten nie da rady. Mówię, zadzwoń tamtego Kazika, bo on może ma tam yy, czas, nie? Dzwonię, bach, udało się, <laughs> także kurczę, po prostu chłop mi spadł z nieba. Mam nadzieję, że, że dobrze mu tu pójdzie. Zresztą może się zaraz przejdę i zobaczymy, jak to, to leci. Fajnie widzę, że tak w miarę równo kosi. Nie ma tam jakiegoś wysokiego ścierniska, więc dobrze, bo to nie będzie trzeba jakoś to na lżuko śmigać, tylko od razu będę mógł w sumie zaorać nawet, jakby co. O, tak wam powiem, wróciłem sobie tutaj do tego. Do trzydziestki, potwieram sobie e, drzwi, no i zobaczymy, jak tam będzie mu szło. Nie wiem w ogóle, ile tego może wyjść, no bo tak w sumie, no kurczę, niby chwali, bo niby dużo może być, ale to wiecie, zawsze będzie taka trochę nie wiadomo też tym wszystkim, nie? Jak to wyjdzie. Na razie trzecha podstawiona i, i tak dalej. W ogóle jeszcze trzeba będzie się zabrać za e, trochę ten pług, ogarnięcie tego pługu, żeby tam jakoś to lepiej wyglądało. E, I przede wszystkim, żeby w tą, w to pole lepiej wjechać, bo tam chyba nawet nie wiem, czy nie będzie trzeba troszkę tego doszlifować pługu, wiecie, bo tam był trochę problem z tym. Jak orałem ostatnio, że słabo tą glebę odbierało, więc takim starym sposobem po prostu wezmę kątówkę, <laughs> jakąś diaksę czy coś to i to ogarniemy. No, ale propos ogarnięcia właśnie, dalej brakuje mi tu niestety gościa, który mógłby przyjechać i mi to sprasować, eee, bo Jan, który był ostatnio na, na sianokosach, no w tym roku też chyba nie da rady za bardzo, no i chyba będzie trzeba kupować swoją prasę, tak myślę, nie? Nie wiem też w ogóle, ile tej Kazik będzie chciał wziąć, znaczy pan Kazimierz wziąć będzie chciał za, ee, za usługę, no ale zobaczymy, też kurczę, widzę, trawa porosła, trzeba będzie też powoli ukosić. No w sumie tak to wszystko naraz się rzuciło, nie? Jak nie urok, to... to sraczka i zawsze coś do roboty będzie. No ale dobra, czekajcie. Cofa? A, dobra, jakoś dobrze tam mu idzie, nie? Najgorsze szkoda, że nie można z nim pojechać, wiecie, pojeździć. Tak to zawsze bym chociaż widział, co jest pięć i sobie z nim y, mógł chwilę pogadać, no ale... Ale pan, pan gości, patrzcie. <laughs> Luks robota, luks robota pan. Dobra.
One będę sypał zaraz, tylko ja nie mam jeszcze połowy zbiornika, ale wysypiemy. Czekaj, bo to kurde słabo słychać, głośno w tym kombajnie.
No, no.
Słuchaj, wysypiemy. Yy, ja wziąłem wilgotnościomierz.
No.
Bo ty pewnie nie masz swojego, czy masz? Nie masz pewnie.
Nie, nie mam, nie mam, nie mam.
No, bo tak kurde, no wydaje, wiesz, stanąłem po drugiej stronie, wysiadłem, zobaczyłem do zbiornika, wydaje się suche, kurzy się ładnie. Więc raczej nie będzie tam dużej wilgotności, ale ja to wiesz, zawsze starej daty jestem człowiek, to zawsze wolę, wiesz, sprawdzić, nie?
Dobra, dobra.
Sprawdzimy jak co.
Także, wiesz co, czekaj, bo ty tak stoisz trochę do dupy, żeś stanął, ale...
Obrócić się? Mam jakoś?
Yy... Co, dobra, poczekaj, ja przekoszę tu jeszcze kawałek.
Chyba że pan cofnie po prostu do nie, podjedzie.
Przekoszę tu kawałek jeszcze i wtedy otworzę rurę i wysypiemy. Poczekaj, weź odsuń się i daj mi chwilę jeszcze, to zaraz będziemy ogarniać.
Dobra. Jasne. Okej, mówię, że mam pół zbiornika. W sumie tak myślę, że nawet i najgorzej by wyszło. Jeżeli pół zbiornika ma, to dwa przejazdy zbiornik. Zależy jaki tam zbiornik jest ogólnie w tym, ale... No zobaczymy ile to będzie mógł. O, właśnie. Tak właśnie myślałem, że podjechać tutaj wcześniej. No dobra. Cofnij. Matko, jaka się, jaka się lękam, wiecie, muszę zobaczyć to zboże, bo to pierwszy raz, pierwszy raz coś małego wyhodowałem i zobaczymy, <laughs> czy to będzie miało sens, czy nie. O kurczę, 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 proszę, żeby jakieś dobre to było. Niby wilgotność spoko, no ale zobaczymy. Co tu będzie, nie?
Dobra, młody, czekaj, ja tu wskoczę na przyczepę.
No. No i jak?
Nabiorę do tego. Czekaj, czekaj, bo to muszę zakręcić.
Mhm.
Nie mam jakiegoś tam dobrego tego wilgotnościomierza, ale zawsze gdzieś tam, wiesz, względnie mi tą, tę, tą wilgotność pokaże.
O, plus minus, nie? Nawet się pomyli.
Słuchaj, dwanaście jeden, dwanaście jeden, więc no, można jechać.
Tak.
Nie jest idealnie, mogło być jeszcze suchsze, ale ja myślę, że sobie nie ma tutaj co czekać, bo pogoda, o wiesz jak jest, dzisiaj jest pięknie, jutro jest pięknie, a za dwa dni, kurde, za jakieś ulewy znowu przyjdą, nie?
<laughs> No właśnie, właśnie dochodzi, nie?
A wiesz, teraz to już jest taki czas, że jakby ten jęczmień, jakby to jakieś gradobicie przyszło, czy jakaś większa ulewa, to, to ci go położy i, i go nie zbierzemy już, nie?
No, to właśnie, właśnie.
Także no dwanaście procent, no tam powiedzmy te pół procenta podejdzie jeszcze do góry, no to dwanaście i pół, no ale to i tak jest dobra wilgotność, nie?
No.
Ty to powiedz mi, ty będziesz to gdzieś sypał na hałdę, czy tak?
No mam tam przygotowane takie miejsce, nie? U siebie tam, nie? Więc będę sypał sobie.
Ale nie w żaden, nie w żaden silos, tylko na hałdę sypiesz.
Ta, na hałdę, no.
No, to dobrze, to wtedy taka wilgotność może być jak najbardziej.
Okej, dobra, dobra.
No słuchaj, no nie wiem, kurde, czy dobrze sypię? Chyba dobrze. No tam półtorej tony mam na razie ukoszone.
No.
Więc wydaje mi się, że chyba całkiem względnie ta, yy, ten plon tutaj z tego pola będzie. No ale to nawet widzisz gołym okiem, jak podejdziesz z boku, to widać, że to ładne jest, zadbane.
No właśnie ładne, ładne, nie? Ale nie wiadomo, czy to nie ma też pustego kłosa jakiegoś czy coś, nie? Bo to...
Nie, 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 idzie pełną parą, pełną gębą, chłopie, jak to się mówi, kurna, tym podajnikiem kłosowym, chłopie, tam aż trzeszczy wszystko, paski naginają się w bizunie.
<laughs> No i super, kurde, dobra, trochę mnie pan uspokoi w takim razie, nie?
No.
No to co, to proszę w takim razie działać, jak coś, jakby co ja jestem tutaj, nie?
Dobrze jest, dobrze jest. Jadę, jadę, jadę. Dobra.
Dobra, super. No, czyli ludziska prawdopodobnie, bo tak, zawsze od skrajniaka jest ten najgorszy plon, bo wiecie, bo to trawa, bo to chwast, coś tam, wiecie, jak to może być, nie? Lepiej zawsze jest na środku. Więc jeżeli tu było tyle, to w takim razie przyczepka może być luksus, nie? To ja jeszcze tak, przejdę się na gospodarstwo, ją pokażę w ogóle.
Bo tak, bo e, ogólnie plan jest taki, że trochę sobie tego tutaj wysypać. E, w tą stronę, tutaj, nie? To widzicie, trochę posprzątałem tej ziemi, zgarnąłem, żeby tutaj ten beton był lepszy. No i tu będziemy sypać. Nie wiem, czy mi się uda tak do końca sypać. Jak coś, to sobie później najwyżej wezmę jakiś dech jeszcze tutaj w sklepie, przebiję sobie wszystko tak tutaj, żeby mieć taki, wiecie, taki cały, taki silos, że tak powiem. No ale to jest drewniany, więc tutaj wiadomo, no gdzieś są tam jakieś takie szczeliny. Zawsze też można to być też na plus działać, no bo tam lekko ten wiatr będzie tam podjął po tych bokach, więc może, może to tak się nie zakisi, nie? On też właśnie tam wspomniał o, o silosie. No i też w sumie silos pewnie bardziej taki zamknięty, chłodniejszy i w ogóle. Więc w sumie tam mogłoby się troszkę tutaj z tą wilgotnością nie sprawdzić. A tu mam nadzieję, że akurat damy radę i że to, co tu jest, to wystarczy i będzie w porządku. Także, no cóż, miejmy nadzieję, że to wszystko się uda, nie? Dobra, e, także zaraz tam sobie on trochę poprzejeżdża. I tak dalej. E, jak widzicie, saldo kont trochę moje ucierpiało ostatnimi czasy, no bo jeszcze nie podliczyłem tych rzeczy, które wam mówiłem. E, to jeszcze nawet na odcinku z tego opracowania, także to musimy sobie poczekać dopiero e, do kolejnego, myślę, materiału. Tam już sobie wszystko podliczę jak trzeba. Z, z Alanem się porozliczam za całe tamte miesiące, które trzeba było, no i wiecie, będę już wiedział, jak to mniej więcej mi wyjdzie, także na razie tak to wygląda. Kurczę, no, trochę słomy wydaje się tak mało, ale nawet nie wiem, co to dobre, to źle w sumie, bo no słomy i tak na razie nie potrzeba, tak naprawdę. Jak mamy same, same w sumie owce, tutaj to tam tylko troszeczkę, o, tak sobie młode hasają, nie? O, ja pierdzielę, co ta owca robi? Zdziczała. <laughs> No, to takie wiecie, pocieszne stworzenia. Więc dobra. Nie ma tutaj co mówić, fajnie, fajnie sobie leci. Mam nadzieję, że w miarę tutaj dobrze pan Kazimierz wykosi i będzie luksus. Ale widać, że chłop już nie, nie pierwszy raz na kombajnie, także super, nie? Super sprawa. O, no, tak to kurczę sobie leci dzionek. Fajnie, chociaż ciepło jest, nie? Chociaż tylko zauważyłem właśnie, że zapowiadali opady na wieczór. Nie wiem, czy to będzie tylko, wiecie, przejdzie, pokropi, czy może przejdzie w ogóle całkowicie bokiem, ale na razie bezchmurne niebo. Więc no... Nie.
Młody!
O, no, co tam?
Tu gorsze trochę w środku było.
Tak?
No tam nie wiem, czy jakiś pesz miał porośnięte w środku, bo tak gorzej ten jęczmień tam wyglądał. Dlatego teraz też...
Kurde, ja liczyłem, że będzie lepiej, ale dobra, no.
Dlatego teraz też... Znaczy tu w samym środku takie, takie siodło tutaj było widać, że takie jest gorsze trochę, ale nie ma tam dużej różnicy, nie?
Aha.
Co prawda pełnego zbiornika już nie nakoszę, ale y, chciałem się ciebie pytać, co będziemy sypać, bo ty mówisz jeszcze jedno pole, ty masz tam jeszcze też jeszcze jeden jęczmień?
Aha, dobra, dobra, no. Jęczmień mam jeszcze, no.
Dobra, to co wysypiemy wtedy do... Ja sobie z pustym zbiornikiem pojechał, także ja to co będę miał zaraz to sypię, nie? Tutaj do ciebie na przyczepę.
Dobra, to, to obkosi pan to, co jest, wysypiemy się, ja pojadę wysypać sobie na spokojnie, nie? I tam pan będzie kosił dalej.
Dobra, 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 dobra.
Zaraz pokażę, które pole będzie do roboty, nie?
Okej, dobra, to daj mi chwilę, tylko ja to wykoszę do końca.
Jasne.
Kurde, troszeczkę lipa, że będzie gorsze, no ale w sumie powiem tak. <laughs> I tak jest w sumie dobrze, cieszę się, bo chciałem stąd jakąś przyczepę ee, i widzę, że przyczepa myślę, że będzie. Także super, tam jeszcze jest drugi jęczmień, jak będzie drugą przyczepę, to też fajnie. No i tam jeszcze jest takie hektarowe pole, to tam myślę, że tam no trochę więcej tego wyjdzie raczej. Eee, no ale zobaczymy też, jak to będzie w ogóle kosił tam, wiecie, bo na razie to jest Kazik. Eee, a, a później cholercia wie, no nie? Cholercia wie, kto tam się dalej zgłosi, kto będzie miał w ogóle czas, no bo no ciężko z tym tematem jest, ciężko w ogóle wam powiem, z tymi ludźmi, kombajnistami, każdy u siebie robi. To trzeba, wam powiem tak, to trzeba się nie pierdzielić, chyba i za rok kupuję swój kombajn jakiś, nie? Jakiś malutki, jakąś taką, wiecie, bidę dwumetrową <laughs> nawet, czy dwa i pół metra, ale pokoś sobie samemu, bo męczyć ludzi, wiecie, wszyscy zalatani, każdy sobie kosi i to też tak ciężko, nie? Więc wiecie, jak jest, dobra. Yy, zaraz sam będzie miał całość, wykoszoną sobie przejdziemy na przyczepę, zobaczymy, co tutaj będzie. Yy, ile tego mi wysypie, nie? Ale zaraz coś pokażę mu, gdzieś tam, tam na kolejne pole ma jechać. Może trafi, może trafi.
Młody!
No!
Weź się obróć, będzie ci łatwiej zjechać, bo ta trzydziestka z tą przyczepą będzie miała ciężko. Dawaj tu pod rurę.
Dobra. Dobra, dobra. W sumie rację, jak przyjechał będę dar, potem stał po zboża, a to jeszcze dzisiaj nie testowałem ze zbożem, <laughs> więc nie ma co tam ten. Dobra, powolutku. Podjedziemy. O!
Ale ziarno ładne. Słomy trochę też dało, chociaż jak to wiesz, z jęczmienia to tam nigdy tej słomy nie ma za wiele.
No nie ma za wiele, ale to w sumie dobrze. Mi tam tego dużo nie trzeba, nie? Ale zawsze to zawsze coś było.
To co ty, ty słomę, to by słoma jest w ogóle potrzebna do czego? Co ty masz tam owce z tyłu?
No mam te... Mam ten, mam kurki, to tam dla ściółka jakoś robię.
Aha.
No i tak myślałem, że może jeszcze coś się uda w tym roku dokupić i wolałbym mieć tej słomy jakby co na zapas, nie?
A, a, dobra.
Więc...
Wlezło to jo, wlezło, dobra.
Wlezło, wlezło, no dobra. To tak, y, y, słuchaj pan, y, teraz to pan pojedziesz w, w lewo i na zakręcie z tymi trzema krzyżami tam co stoją, nie?
No to co, gdzie mam jechać teraz, powiedz mi? No, no.
Będzie taki zjazd na, na prawo i tam takie zboże zaraz z tymi drzewami tymi dużymi co rosną po prawej stronie, nie?
To no. To tam przed krzyżem?
Za krzyżem trzeba zjechać, będzie taka droga zjazdowa i tam będzie ten, tam będzie pole, jęczmień będzie rósł.
Dobra, dobra, okej, wszystko wiem. To jadę wtedy tam.
No tutaj dosłownie zaraz za tymi krzyżami jest ścieżka, nie?
Dobra, dobra.
Dobra, my teraz ten. Niech on rusza. Chyba? O, dobra, to jadę pierwszy w sumie. Jadę sobie to wysypać. O, niby tak na oko ze cztery tony by było. Jest nawet nie najgorzej. Chociaż to też... Wiecie, jak jest cena taka z zboża będzie śmieszna, że... <laughs> Pojechał. Zobaczymy, czy w ogóle on tam trafi. Czekajcie. Pole, pole zjedzie. <laughs> Bo to w sumie co będę widział. No nie no, chyba, że mu wytłumaczyłem w miarę.
No, te słomy to też tak właśnie. No dobrze, że jest, to zawsze się tam gdzieś potem przyda na coś. Ale zobaczymy. Jedzie tam? Bo będzie zjeżdżał zaraz. Dobra, chyba trafił. Chyba jest, no. Dobra, dobra, trafił na pole. <laughs> Najważniejsze. A my sobie tu jadę to i zaraz będę sypał. Teraz tak. Ja sobie to muszę przestawić. Okej, dobra. Najgorszy teraz moment, nie? Bo to wszystko trzeba to wysypać. Mam nadzieję, że jakoś nie będzie problemu z tym i się uda dobrze ogarnąć. Dobra. Dobra, bliska. Coś tam się trochę wysypało, to sobie jeszcze później oczywiście podrzucę tam szuflą. E, pod sam koniec, bo to ciężko właśnie było przez ten słup, który jest. No ale jakoś tam damy radę, nie? Ważne, żeby szybko to po prostu wysypać i potem będzie już bez problemu, nie? Także samo git, myślę. Teraz tak. Zjadzimy sobie tam. Do niego. Okej. Trójeczka, dzida. Nie no, szybko to położę w miarę. Kurczę, wam powiem, że do dwunastej to, to na pewno pola będą wykoszone. Nie wiem, doktor co ma czas, ale jak chociaż te dwa pola mi tutaj obali, to już byłoby super, bo one są takie najbardziej gotowe. Tam jeszcze pszenicę widziałem, jeszcze nie na teraz, ale, ale jęczmień już można by w sumie kosić, więc super, że tutaj właśnie już się to udało załatwić. No, elegancko kosi sobie. Ale gdzieś to zaraz staniemy. Będzie się wracał. Ale luksus, luksus. <laughs> Kurczę, bo powiem sobie, bardzo lubię taki klimat żniw. Taki wiecie, yy, gdzie przyjeżdża ktoś na usługi i sobie kosi po prostu. A mi obali trzydziecha, dobra. O. Jadę sobie tutaj, wiecie, na razie, o, w to miejsce. Sam myślę, że nie można bardzo przeszkadza wtedy. O, no i tak, ta, taka ta robota. Tu tak trochę clean jest, ja jak też wam panie mówiłem wcześniej już. Eee, o, coś tu się...
Młody!
No?
Dawaj tu!
Już jest ten? Całość?
Nie, kurna, weź, że jakoś tu teraz po żniwach te gałęzie tu poobcinaj, bo to kurde ci powiem, jeszcze ciągnikiem jak cię mogę to przejedziesz, ale kombajnem tutaj wiesz, te wszystkie niskie i te wysokie góry to normalnie wiesz, aż lusterka składa, nie?
A. Nie poobdzierało nic, mam nadzieję.
Nie, ja tylko tak ci mówię, ze śmiechem nawet trochę, ale pamiętaj o tym, żeby te gałęzie poobcinać, bo to wiesz, szkoda, żebyś sobie coś uszkodził w ciągniku, nie?
Aha, no, no. No, ja, ja wie pan co, teraz...
Ja to znam, ja to znam, bo u mnie przy polach też jest pełno krzaków, pełno drzew i, i też to wszystko pozarastane i to co rok obcinasz, kurna, to wszystko odrasta.
Y... Mhm.
Ale to wiesz, to tam jeden dzień poświęcisz piłę, jakoś weźmiesz, jak nie masz takiej, ja mam taką fajną na wysięgniku, słuchaj, piłę, także nawet jakbyś chciał, to w razie czego mogę ci pożyczyć, to sobie wszystkie te gałęzie tutaj poobcinasz.
O.
Nawet ciągnikiem podjedziesz, nawet tą trzydziestką swoją staniesz się na dachu bez drabiny, elegancko i wszystko będziesz miał poobcinane.
No właśnie, to by się przydało to właśnie w tym miejscu, bo ogólnie to tak, nie wiem czy pan wie, ale ja to właśnie dziadkowe pola po prostu zacząłem uprawiać.
Wiem, wiem, ja... Słuchaj, sąsiad, jak wiesz jak to jest na wsi, nie?
<laughs> No tak.
To Nawet nie musisz gadać, nie? A i tak ludzie ci gadają.
Jeszcze nie wiedzą, że piernąłeś, a już się mówię, że się zesrałeś.
Także wiesz, ile to tam dziesięć dwanaście domów dalej mieszkam, to wiesz, wieści się szybko rozchodzą jak w głuchym telefonie, także wiem, o co chodzi, no.
<laughs> No, no, no. No to w takim razie wie pan, że to jeszcze wszystko jest takie trochę zaniedbane, no i damy radę, nie?
Słuchaj, najważniejsze to, że jest komu robić i że ci się chce robić i, i że ci to w miarę dobrze wychodzi, patrząc po zbożach i po tym, że pola zadbane, no to, to, to wygląda naprawdę bardzo dobrze, także no.
Cieszę się, że pan tak mówi, bo to pierwszy raz właściwie moje, moje zboża, więc <laughs> super, że, że jakoś to wychodzi.
Słuchaj, nie, chyba kółko zrobię, tak mi się wydaje, zanim wysypiemy, e, bo tu chyba gdzieś połowa zbiornika teraz jest.
Dobra.
No kurde, ci powiem, aż jestem sam w szoku, że od miedzy tak ładnie daje, a, a tam w środku, ale tutaj chyba nie, tu chyba widzę, że takie jest w miarę równiejsze na całym kawałku, więc raczej powinno być podobnie, wiesz?
Tutaj dobrze wilgoć trzyma, nie? Bo to kiedyś łąka była taka.
No, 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 no tak widać, że tu trochę inna ziemia, widzisz, na, tylko przez, przez drogę przechodzisz na drugą stronę, a całkiem inna ziemia jest, nie?
Tam rów jest blisko, więc lepiej. No, tam jest góra i wszystko ścieka, nie? Gdzieś nie ma tego, tej wilgoci, a tutaj trzyma cały czas, więc to faktycznie to już lepiej.
Jo. Dobra, jadę dalej.
Dobra, dobra, pewnie. Okej. No ma rację z tymi krzakami, kurczę, ja też jak tu robiłem, to pamiętam, jeszcze jak trzycha była z tamtą starą kabiną, to też się tutaj pierdzieliłem z tym, no ale to już porobimy sobie, te malutkie krzaki na pewno tutaj powywalam, eee, bo też jak wam mówiłem, w tym sezonie będę chciał tutaj właśnie, o, jakaś kostka mi tu została. To sobie schować gdzieś tutaj, o, to wezmę. Eee, tu właśnie będę chciał to trochę pole powiększyć, poszerzyć sobie o ten właśnie kawałek, gdzie była łąka, bo te właśnie krzaki były, powycinałem sobie wszystko. No jak te krzaki też trochę poobcinał, to może faktycznie by to było trochę lepiej, nie? No trzeba tak się tym, trzeba się tym zająć i to porobić, bo to trochę szkoda właśnie. Mm, szkoda maszyn, a to fajny kawałek w sumie będzie, nawet chyba większy myślę jak ten domowy tam, wiecie, tutaj co był. Bo ten tutaj kawałeczek taki, no, ten malutki jest, tutaj byłby większy kawałek. Warto będzie to się tym za to zabrać i podziałać z tym. Nie wiem, tutaj drzewo, a drzewo trochę to jest daleko, więc nie będę się brał. Ale dobrze, dobrze robota. Wody też widzę, jest tutaj, także... Ale jak dzisiaj lunie, to myślę, że się poziom wody podniesie. <laughs> No ale trudno, no, może słom trochę mi zaleje. Ale ważny zbor jest zebrany, tak właśnie Kazik mówił, że przyjdzie jakieś gradobicie czy coś, jakaś większa ulewa i wszystko się położy, nie? Więc zobaczymy, mi to dzisiaj wykosi yy, i chociaż jęczmień mam z głowy, nie? Yy, nie wiem, co jeszcze jeden kawałek byłby do jęczmienia do koszenia. Tam gdzieś obok jeszcze, no ale to zobaczymy jeszcze, co tam to w ogóle się nadaje jeszcze. Naprawdę. Dobra, luks robota, luks robota. Ja to jeszcze wysypię, zobaczymy jak to będzie. Nie wiem, czy ja to na razie nie będę podjeżdżał. Więc zaraz tutaj cofnie. O, ale widzę, że rurę wyciągnął. Także zaraz będziemy wszystko wiedzieć, co jest pięć. <laughs> Dobra. O kurczę, wam powiem, tak, że taki stresik, wiecie, taki pierwszy żniwa. Cieszę się, że oczywiście zboże w miarę dobrze idzie, ale... No wiecie, to jest zawsze loteria. Bo po mnie zahaczył. Zawsze loteria jest ogólnie jak to wyjdzie, nie?
A młody chyba trochę lepszy plon będzie tutaj z tego kawałka.
Tu lepsze będzie?
A tutaj zmierzę wilgotność, bo tu trochę więcej krzaków. Może być mokrzejsze.
Dobra. No to trochę cienia było więcej faktycznie.
A widzisz, trochę więcej cienia, a kurde zboże suchsze, bo jedenaście osiem pokazuje na tym, na wilgotnościomierzu.
E, to git, nie?
No, może więcej słońca tu jednak było, a nie cienia. No, ale najważniejsze, że jest suche i można kosić.
No, do tego w sumie z rana jest tak więcej cienia, bo potem już całe słońce leci z tej strony, nie?
Dobra, wysypane.
Więc tutaj...
Słuchaj, ja ci obkoszę ten kawałek do końca, ja bym musiał tam, kurde, na, na jęczmień jeszcze do Henka tam podjechać na drugą stronę wsi, bo on to mi już, kurwa, od rana wyzwania, że ja przyjadę, bo też się właśnie boi przed deszczem.
Dobra, no jasne.
To masz tam pewnie tam dalej pszenicę do koszenia, co?
No, ona jeszcze jest niegotowa tak trochę, nie?
No to tam będziemy się najwyżej później zwaniać, w razie czego będę miał chwilę, to przyjadę, wykoszę, a jak nie, to będziemy coś innego kombinować, nie?
O! Dobra, to luksus byłby, no, w takim razie. Dobra.
Dobra, jadę, bo szkoda czasu.
Jasne, jasne, nie ma co zwlekać, nie? Dobra, więc tak. <laughs> Widzę, że jeszcze jak tak się uda, to jeszcze nawet Kazik w razie co mógłby skoczyć na pszenicę do mnie. Widzę, że całkiem sporo tego zboża wyszło. Tak myślę, że... No tu będzie więcej jak tam, na pewno tu będzie więcej, nie? Także super. E, cóż, słuchajcie, nie będę wam też zabierał czasu. Sam uciekam, e, bo jak widzicie, trzeba będzie zaraz to wszystko zboże zwalać. Tam trzeba to podrzucać, więc trochę z kamerą będzie się średnio ganiać. No i też Kazik zaraz jedzie na kolejne pole. Więc co, no on to będzie kończył. Mm, I widzimy się w kolejnym odcinku. Jak tam będziemy po prostu kolejne jakieś prace wykonywać, także dziękuję wam za obecność, fajnie, że wpadliście. Yy, zapraszam na kolejne, no i pamiętajcie o tych łapkach do góry, bo to zawsze będzie jakiś tam plusik dla mnie. No i może cofnę sobie koszta tego Kazika <laughs> trochę, bo pamiętajcie, każda łapka w górę to jest złotówka na konto, więc tu na pewno będzie jakiś właśnie taki, takie wsparcie od was się przyda, więc dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne materiały do mnie i do pana Kazika również. Trzymajcie się. No i cześć.